Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie powiemy sobie troszeczkę o kolejnej współpracy w Fortnite, a mianowicie z Dragon Ballem. Ale jeszcze przed przejściem do filmu prosiłbym was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. A teraz do filmu. Jak pewnie bardzo dobrze wiecie, Dragon Ball jest to seria komiksów oraz filmów anime, przedstawiających bohaterów z niesamowitymi umiejętnościami i supermocami. A jak wiecie, Fortnite kilka razy dodawał już takie coś poprzez współpracę ze Star Wars, Marvel czy DC, dlatego bardzo możliwe, że może się to powtórzyć. Gracze m.in. zaczęli tworzyć koncepty, który jeden przykładowy widzicie teraz w tle, przedstawia on głównego bohatera właśnie z Dragon Balla z innymi przedmiotami kosmetycznymi. Jednak pamiętajcie, że wizualny wygląd tej postaci jest wyłącznie konceptem i nie bierzcie tego w 100%. Ale za to mam dla was bardzo dobrą informację, która jest już potwierdzona. Te cztery postacie, które widzicie teraz w tle, zawitają do Fortnite jako skiny do zakupienia za V-dolce i będą do zakupu w pakiecie lub osobno. Wy w komentarzu napiszcie, czy wam się podobają i czy je zakupicie. Ja osobiście nie jestem zbyt fanem anime, dlatego też ich nie zakupię, ale uszanuję, jeżeli wam się podobają i nawet przypnę serduszko, jeżeli napiszecie w komentarzu, czy wam się podobają i czy je kupicie. A na ten moment się będę z wami żegnał i trzymajcie się, siemanko.
Know how to party.
Z okazji rozpoczęcia wakacji 2022 organizuję dla Was konkurs na 5000 fałdolców. Wyniki takowego konkursu ogłoszę Wam na Discordzie, do którego link macie w opisie w ostatnim tygodniu wakacji. Aby wygrać, musisz zostawiać łapkę w górę pod każdym filmem, który będzie się pojawiał do momentu ogłoszenia wyników, subskrybować kanał z dzwoneczkiem oraz pod każdym filmem, który będzie się do tamtego czasu pojawiał, pisać komentarz o treści wakacje. A teraz powodzenia!